Nie wolno pić alkoholu.
Nie wolno.
Nie wolno pić alkoholu.
Niszczy.
Niszczy.
Wielka alkoholowa libacja.
Walking on air.
Like a shot through my heart, such a fool boy. How you spin me down. Show me all the stars in your world, boy, circling around. But I can't let go, 'cause I want you so. And baby, I'ma hold you tight. If you just say so, I'll be falling in your arms tonight. Higher, flying higher, higher, flying higher. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Falling lights from the sky like a showdown, lighting up the night. I'll be yours.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Ciąg dalszy nastąpi.